Siema, jedziemy właśnie na najdłuższy trening w tych przygotowaniach do półmaratonu. Na rozkładzie dzisiaj 18 wybiegania z narastającą prędkością. Zaczniemy tak, żeby się dogrzać, natomiast później progresja do tempa w okolicy 3,45, 3,40 na kilometr, zależy od samopoczucia. Mamy dzisiaj bardzo ciepły dzień, więc zobaczymy, jak to się ułoży. Na śniadanie wleciała taka oto owsianeczka, kawusia. Wykorzystałem ten czas, żeby sobie troszeczkę wprowadzić poprawki w miksie jednego z nadchodzących moich numerów. Zaraz łapiemy się z Olkiem, czyli kamerzystą, montażystą i działamy. Dobra, więc jesteśmy na miejscu, ruszamy 18, tak jak mówiłem, progresywnie, zobaczymy, jak to siądzie. No co, na pewno słoneczko trochę dzisiaj grzeje, więc to będzie pewnie przeszkoda, ale mam picie, mam żele, mam kompana tutaj, który mi na pewno doda otuchy, więc myślę, że bez zbędnego przedłużania po prostu ruszamy. Pogadam jeszcze coś z wami w trakcie <laughs> i co, lecimy. Dzisiaj dobór obuwia Asics Nova Blast 5. Bardzo fajny bucik. Odrobinkę dla mnie za szeroki, bo mam wąskie stopy, ale jak chodzi o komfort, połączenie miękkości z lekkością i pierwiastkiem też dynamiki, to na pewno jedna z najfajniejszych opcji na rynku. Dalej uważam, że Nova Blast trójka był najlepszy, no ale ja mam zawsze dosyć specyficzne spostrzeżenia co do butów, więc generalnie dla was piątka może być znacznie lepsza niż trójka. Ogólnie zostało równo 20 dni do startu. O, właśnie pyłka czwórka, czwarty kilometr 4,16. Zostało równo 20 dni do połówki, więc ten tydzień, który zaczyna się dzisiaj w poniedziałek, będzie najmocniejszym objętościowo tygodniem Myślę, że powalające 55 km może pyknąć. No i co? Czuję pod nogą, że forma jest coraz lepsza. W zeszłym tygodniu zrealizowałem naprawdę zajebisty trening. Taki podprogowy. Znaczy, czy podprogowy. W sumie to w prędkościach od startowej na półmaraton do startowej na piątkę. Było to czwórka po 3:32, czyli tempo mniej więcej półmaratonu. Trójka po 3:29, dwójka po 3:20 i kilometr 3:09. I świetnie się biegało ten trening. Z mega luzem. Także no coraz bardziej napawa mnie to optymizmem.
Bieganie jednak, tak jak i życie, bywa przewrotne. Dopiero powiedziałem wam, że zaczyna przychodzić forma, że biega mi się coraz lepiej, a tu bum, na tym treningu doszedłem do pułapu 4,0 na kilometr i nie dość, że nie utrzymałem tej prędkości, nie sprogresowałem, to zacząłem biec coraz wolniej i było z każdą chwilą coraz ciężej.
No, nie wiem co powiedzieć, no. Ciężary jak chuj, lampa jak chuj. A jeszcze 7 km. No nie będzie tak szybko jak chciałem, no. Ale trzeba dociągnąć. Takie treningi budują charakter.
Niedobry.
Za gęsty dla mnie. No to dwa różne rodzaje. Pierwszy był taki trochę jak jakaś galaretka, a drugi mega gęsty. Jak żele GU, których nie lubię. 14 za nami. No jest, już w ogóle nie mam siły. Możliwe, że lekko skrócę ten trening niestety. 16, 4:19. Już nie da się. Ściągnę.
Tak mnie zgrzało. No, tragedia. Średnie tempo nie wyszło takie złe, bo i tak był to chyba drugi czy trzeci najszybszy long, jak chodzi o średnie tempo, bo 4:15 wyszła średnia z 17 km. Skróciłem o kilometr, bo nie było sensu już na siłę ciągnąć, plus i też przez to, że biegłem wolniej niż chciałem, no to troszkę dłużej zajął ten trening. No muszę iść do pracy. Od 12 kilometra już taki miałem ścisk w gardle, jakbym się miał zażygać. Ostatnie 2 kilometry już naprawdę. Jakby czułem się jak... Nie wiem, wyobrażam sobie, że tak można się czuć, jak się ma ścianę na maratonie, tylko pewnie wtedy jeszcze trochę bardziej nogi bolą. Bo tego akurat nie miałem za bardzo. No ale widzicie, taki jest sport. Ale jeden gorszy trening nie determinuje całych przygotowań. 2 tygodnie temu 16,5 km wybiegania kończyłem po 3:45, a zmęczyłem się dużo mniej niż dzisiaj, także po prostu gorszy dzień dzisiaj. Nie zatrzymujemy się. Ostatnie 20 dni do półmaratonu. Widzimy się niebawem. Strzała.